Witam w kolejnym odcinku. Tak jak dziś zapowiadałem, będzie zwrot o sto osiemdziesiąt stopni. Witam z biurka zatem. Dziś nie ma wody, będzie ziemia, a dokładnie zwierzątko, które żyje na ziemi, jest w tym oto pudełku. Jak widać, inicjały L P, czyli najprawdopodobniej ma być to pająk Lasiodora Parahybana w stadium L pięć. Ale niestety, że tak powiem, za bardzo się nie znam, ale najprawdopodobniej może to nie być ten pająk, albo może nie być to stadium, w którym jest. Jak widzimy, no za duży on nie jest, <clears throat> więc jest to jeden z większych pająków, ptaszników na ziemi, a więc no raczej nie przypuszczam, żeby był L pięć, no chyba że jak wygląd na to wskazuje, może być to jakaś brachypelma. Zatem potrzebujemy dzisiaj pudełka. Wcześniej przykręciłem, przykleiłem na klejem na gorąco tutaj termometr, higrometr, żeby wiedzieć, jakie warunki panują w pudełku. No niestety pudełko jest za duże, ale w internecie spodziewałem się, że to będzie L pięć, a więc myślałem, że będzie to ciut większy pająk. Sądzę jednak, że się zadomowi, a jedzenie jakoś będę mu podawał z pensety, więc może uda się go odchować. Czyli do aranżacji pojemnika będziemy po- potrzebować torfu, czyli tak zwanego włókna kokosowego. Do detalingu trochę mchu i jeszcze małą kryjówkę do zrobienia, czyli będzie potrzebna tuba korkowa, ale to niestety jest za duża, więc odłamiemy tylko tą część. To powinno mu wystarczyć. Więc wypełnimy pudełko torfem. Niestety torf jest rozmoczony, był przygotowany przez producenta, więc jest dość suchy, a te pająki lubią wilgotność od sześćdziesięciu do siedemdziesięciu procent około, więc zrosimy to wodą.
Dobra. Sądzę, że wystarczy. Trochę się to upaćkało pudełeczko. To odkładamy na bok. Odłamiemy teraz ten kawałek tuby korkowej. O, udało się. Jest na niej naturalny mech, jak widać. Wyschnięty zapewne. Więc zrobimy pajączkowi z tego tutaj kryjówkę. No i dołożymy trochę strzępek mchu. To tak do detalingu. Jeszcze parę sztuk dosłownie. O. I raczej sądzę, że pająkowi będzie się podobało. Zobaczymy. Posprzątamy trochę. I czas na przeprowadzkę naszego małego, nowego lokatora. Kurde, pieniądze lecą. No i chyba nie za bardzo chcę wyjść. O, jest. Nasza Lasiodora Parahybana właśnie weszła do swojego nowego domu. Kurde, może uda się zbliżyć. No niestety. Uciekła, ale jak widzieliście, tam gdzie ma włoski parzące, Było dość sporo czarny, a więc najprawdopodobniej może linieć w niedługim czasie. Więc dzisiaj tyle. Jak ptasznik wylinieje, to zrobimy małą aktualizację. Zobaczymy, ile urósł i może zacznie się coś barwić, więc będziemy widzieć coś więcej. Więc do usłyszenia. Jeśli się podobało, zachęcam do klikania łapki w górę, subskrypcji i dzwoneczka, żeby wiedzieć, kiedy dodam kolejny film. Więc do rychłego usłyszenia w następnym filmie.